Drugą oprócz instrukcji warunkowych, czyli ifów, drugą konstrukcją, która jest bardzo, bardzo często stosowana w programowaniu, są pętle. I pętle generalnie rzecz biorąc służą do tego, żeby wykonywać jakąś czynność kilka, kilkadziesiąt, kilkaset albo kilka tysięcy razy. Wiele razy. Okay? Czyli wszędzie tam, gdzie chcemy zrobić coś wielokrotnie, będziemy stosować pętle. I teraz tych pętli jest kilka różnych rodzajów. My się skupimy najpierw na pętli while, później omówimy sobie pętlę for. A one delikatnie się od siebie różnią i służą trochę do czegoś innego, natomiast generalnie idea jest zawsze ta sama. Jeżeli tylko słyszycie o pętlach, to zawsze chodzi o to, żeby powtórzyć coś wiele razy. No dobrze, zróbmy sobie jakiś przykład. Najprostszy przykład na pętlę while. Powiedzmy, że chcemy stworzyć prosty programik, który nam liczy do 10. Nie wiem, czemu mielibyśmy robić taki programik, ale czemu nie? A w tym celu najpierw stworzymy sobie zmienną, która nam będzie przechowywać to, do ilu ma program liczyć. Powiedzmy, że ma doliczyć do 10. Ok. I stworzymy sobie drugą zmienną, która będzie miała najpierw wartość 1 i zaraz się przekonacie dlaczego. Dlaczego tak. Ja to może najpierw napiszę, a później sobie to omówimy, dobra? Najprostsza konstrukcja pętli while wygląda w ten sposób. Piszemy sobie while i od razu widać, że jest to słowo kluczowe w języku Python i od razu widać, że Jupyter Lab nam je koloruje na zielono i wytłuszcza, ponieważ jest to słowo kluczowe, słowo zastrzeżone. I zaraz po słowie while musimy podać warunek logiczny. I działa to w ten sposób, że pętla będzie się kręcić w kółko do momentu, kiedy ten warunek logiczny jest spełniany. No i nasz warunek logiczny będzie wyglądał w ten sposób, że zrób coś do momentu, kiedy i jest mniejsze równe a. Okay? I na koniec dwukropek, czyli tak jak w ifie. I teraz oczywiście po dwukropku, jeżeli nacisnę Enter, uwaga, naciskam Enter, no to Jupyter Lab mi dorzuci od nowej linijki wcięcie i to rozpoczyna mi nowy blok kodu i ten blok kodu wyznaczy mi granicę mojej pętli while. Czyli tak samo jak w Ifach taki tutaj to, co ma się kręcić w kółko, jest wyznaczone poprzez obszar wcięcia. I zaraz zobaczycie jeszcze, jak to dokładnie zadziała. No i teraz wewnątrz naszej pętli musimy zrobić sobie dwie rzeczy. Po pierwsze, musimy wyświetlić naszą liczbę, no bo program ma liczyć od 1 do 10, więc sobie napisać print i. A po drugie, po każdym wyświetleniu i muszę moją wartość mojej zmiennej i zwiększyć o 1. No i najprościej zrobić to w ten sposób. Mogę napisać i równa się i plus 1. Okay. I to właściwie tyle. Shift Enter. I proszę, mamy program, który nam odliczył od 1 do 10. Jak to działa? Po kolei. I jest równe 1, a jest równe 10. I będzie nam się zmieniało w czasie działania naszego programu, a się nie będzie zmieniało. Wchodzimy do pętli, porównujemy jedynkę z dziesiątką. No, porównanie jest takie, że i jest mniejsze równe 10, więc wartość logiczna całego tego wyrażenia jest to true, więc pętla się uruchomi. No i co? Wydrukuj i, po czym zwiększ i o 1, czyli nowe i to 1 plus 1, czyli 2. I co się dzieje teraz? Teraz wracamy do początku i sprawdzamy jeszcze raz warunek logiczny. Tylko że tym razem i jest równe 2. A więc patrzymy, czy 2 jest mniejsze równe 10. Jest? No jest, tak? Więc pętla uruchomi się znowu. Teraz print 2, czyli jesteśmy gdzieś tu, i zwiększ i o 1, tak? Czyli i to jest 2 plus 1, czyli 3. Wracamy do początku, porównujemy trójkę z dziesiątką. Trójka jest mniejsza równa 10, więc uruchamiamy znowu pętlę, znowu zwiększamy i o 1 i tak dalej, i tak dalej, aż nie dojdziemy do 10, dobra? Czyli powiedzmy, że jest 9, print 9, jesteśmy tutaj, tak? Print 9, po czym zwiększ i o 1 i jest 10, wracamy do początku, 10 jest mniejsze równo od 10, więc pętla wykona się jeszcze jeden raz, po czym i zwiększę o 1, czyli i będzie równe 11, no i co? I jest 11, a jest 10, 11 nie jest mniejsze równe 10, więc to powoduje, że pętla przestaje się wykonywać. A jeżeli mi nie wierzycie, to możecie sprawdzić, że teraz, jeżeli zapytam się go, ile wynosi i, to okaże się, że i jest 11, tak? Czyli zostało zwiększone do 11. Dobra? Czyli to jest taka najprostsza ilustracja pętli while. A tą pętlę while można wykorzystać w wielu różnych sytuacjach, na wiele różnych sposobów. No, co możemy jeszcze zrobić? No, rozmaite jakieś takie programy właśnie liczące, nie? Czyli tam, nie wiem, na przykład możemy sobie napisać pętlę taką, że dajmy na to do momentu, kiedy i jest mniejsze równe 100, wyświetl mi i i zwiększ i, pomnóż i razy 2, tak? Czyli to jest taki program, który nam napisze wszystkie potęgi dwójki, tak? W przedziale od 1 do 100. Coś takiego. Oczywiście, jeżeli chcielibyśmy, żeby na przykład policzył je nie do 100, tylko do 1000, proszę bardzo, zmieniamy tutaj ten warunek tak, żeby to było do 1000. A nic nie stoi na przeszkodzie również, żebyśmy pisali pętlę while z instrukcjami warunkowymi w środku. Można nawet robić pętlę w pętlach. Może jakiś przykład instrukcji warunkowej, co jeżeli chcielibyśmy policzyć sobie, powiedzmy, no co moglibyśmy zrobić? O, jakieś takie proste zadanie, to znaczy wyświetl mi wszystkie liczby z przedziału od 0 do 100, które są podzielne przez 3 albo podzielne przez 7. Zróbmy sobie takie zadanie. Ok? I teraz to zadanie można rozwiązać na milion sposobów. Ja może napiszę w komentarzu, o co właściwie chodzi. Wyświetl wszystkie liczby podzielne przez 3 albo 7. O, no dobra. I to jest coś, co oczywiście można zrobić na kartce, tak? Od 0 do 100, od 1 do 100 jakoś by się dało, natomiast zobaczycie, jakby, jeżeli dojdziemy do jakiegoś takiego rozwiązania algorytmicznego, to jak łatwo to rozwiązanie rozszerzyć na dużo większe liczby i na dużo bardziej złożone problemy. Dobra, czyli mamy takie coś do zrobienia. Wszystkie podzielne przez 3 albo przez 7. Jak to zrobić? No, znowu właśnie, na milion różnych sposobów pewnie można by to zrobić, natomiast taki najprostszy, który mi teraz przychodzi do głowy, no to strategia byłaby taka, że liczymy sobie po prostu od 1 do 100, pętlę while, i dla każdej liczby od 1 do 100 sprawdzamy, czy jest podzielna przez 3 albo przez 7. I jeżeli jeden z tych warunków jest prawdziwy, to wyświetlamy ją na ekranie, a jeżeli nie, to nie.
Czyli potrzebujemy while, pętli while i będziemy potrzebować jakiejś instrukcji warunkowej, jakiegoś ifa, który nam będzie sprawdzał tę podzielność. No dobra, no to napiszmy to sobie. Do momentu, kiedy i jest mniejsze równe 100, tak, bo chcemy sprawdzić od 1 do 100. No i teraz jest czas naszego ifa. If i modulo 3 równa się 0, or if, nie, przepraszam, i modulo 7 równa się 0, print i. Gdzieś jeszcze? Nie, chyba nie. A, oczywiście, że coś jeszcze. I teraz zobaczcie, co się stało. <laughs> Mój błąd. Program nic nie robi, oprócz tego, że jeżeli popatrzymy tutaj, mamy gwiazdkę, to znaczy, że nasz Python cały czas kręci się w kółko i nad czymś się zastanawia. To, co się wydarzyło teraz, to to, że wpadliśmy w coś, co się nazywa nieskończona pętla. I bardzo dobrze, że to się stało, bo miałem wam o tym powiedzieć. To, co się dzieje i to, co słyszycie, to jest wiatrak z mojego komputera. Właśnie procesor jest obciążony i się włączyło chłodzenie. Dlaczego? Dlatego, że dokładnie w tym momencie <laughs> mój komputer kręci się w kółko i kręcąc się w kółko porównuje jedynkę z setką i sprawdza, czy jedynka jest podzielna przez 3 lub przez 7. I robi to miliony razy na sekundę. I dobra, ja to przerwę, bo naprawdę zaraz mi się bateria skończy. Żeby wyjść z nieskończonej pętli w Jupyter Labie, trzeba nacisnąć guzik stop. To znaczy interrupt the kernel. I teraz zobaczcie, wyświetlił nam się błąd keyboard interrupt. Wszystko jedno, w każdym razie z gwiazdki wróciła nam cyfra, ta liczba tutaj w nawiasie kwadratowym. To znaczy, że nasz kernel nam się odwiesił. Widzimy to też po tym, że tutaj mamy kółko zamiast takiego jakby zapełnionego kółka i to oznacza, że kernel idle, czyli że nasz Python czeka na dalsze polecenia. Jeżeli uruchomiłbym to jeszcze raz, to o właśnie, to się dzieje to. Poniżej na pasku stanu będzie napisane Python 3 busy, czyli to znaczy, że nasz Python cały czas pracuje. No dobra, no więc żeby mu przerwać, to naciskamy stop. Jeżeli coś pójdzie dramatycznie źle, to zawsze możecie jeszcze zastosować ten guzik, czyli restart the kernel.
Czyli tak jakby uruchom wszystko od zera. No dobra, co żeśmy zrobili tutaj źle? Ano, zapomnieliśmy o jednej ważnej rzeczy, czyli zapomniałem o tym, że po tej instrukcji warunkowej trzeba koniecznie nasze i zwiększyć o 1. Ok? I wtedy dopiero mamy jakąkolwiek szansę na dojście z naszym i do setki. I teraz powinno wszystko bardzo dobrze działać. Ok? Czyli dostajemy teraz listę liczb, które są jednocześnie, które są albo podzielne przez 3, albo są podzielone przez 7. Ok? Widzimy, że jest ich całkiem sporo. A może, żeby to rozwiązanie było jeszcze fajniejsze programistycznie, to zobaczcie, możemy sobie stworzyć jakąś listę, nazwę moją listę A i stworzę ją sobie jako pustą listę w ten sposób, tak? To jest dość częsta konstrukcja w Pythonie, to oznacza, że stwórz pustą listę o etykiecie A, ok? Czyli nawiasy kwadratowe, tak jakbyśmy mieli sobie tutaj wpisać jakieś wartości, ale nie wpisujemy żadnych wartości, to jest po prostu pusta lista. I teraz zamiast print i tutaj w mojej pętli napiszę sobie a.append i. Czyli jeżeli ten warunek jest spełniony, czyli jeżeli i jest podzielne przez 3 albo i jest podzielne przez 7, to do listy a dorzuć i. Bardzo częsta konstrukcja w języku Python i w ogóle w programowaniu, tak? Czyli jakaś struktura danych, do której dorzucamy wartości, jeżeli jakiś warunek jest spełniony. Co nam to da? No da to nam właściwie nic, ale teraz jeżeli spytamy się o zawartość listy A, to dostaniemy bardzo piękną listę z tymi liczbami i na tej liście możemy sobie wykonać różne operacje, możemy sprawdzić na przykład długość tej listy poprzez funkcję len. Jeżeli nie wiecie, co robi funkcja len, len po prostu bada długość jakiejś zmiennej. Return the number of items in a container, czyli jeżeli ten container no, może być wiele rzeczy, to może być albo lista, albo na przykład napis. Cokolwiek byście nie wrzucili do funkcji len, to len zwróci wam długość tego czegoś, tak? Czyli jeżeli wrzucacie listę, no to okazuje się, że ta lista A w naszym wypadku ma 43 elementy. Jeżeli wrzucilibyśmy napis, to funkcja len zwróci nam po prostu długość napisu, tak? No dobra. Czyli tak, czyli mamy 43 elementy na liście A i z tymi 43 elementami możemy teraz zrobić, co byśmy tam sobie chcieli, nie? Ok. Może wróćmy jeszcze raz do tej pętli. Co ta pętla właściwie robi? Jeszcze raz po kolei zanalizujmy sobie ten dość prosty, ale jednak bądź co bądź algorytm.
Najpierw zaczynamy od tego, że definiujemy sobie zmienną i. I i na początku działania naszego programu jest równe 1, a a jest pustą listą. I to jest zmienna, którą będziemy zwiększać w trakcie działania naszej pętli, a a to jest lista, do której będziemy wrzucać te liczby, które nas interesują, czyli wynik naszego programu. No dobra, no i co? I dochodzimy do pętli while. W pętli while zaczynamy od warunku, czy i jest mniejsze równe 100. No, jedynka jest oczywiście mniejsze równa 100, tak? A później mamy instrukcję warunkową, mamy ifa, który sprawdza, czy i jest podzielne przez 3 lub czy jest podzielne przez 7. No 1 nie jest ani przez 3, ani przez 7, więc nic się nie dzieje, więc nie dzieje się to, tak, nie dzieje się instrukcja append, ale dzieje się kolejna instrukcja. Zwróćcie uwagę na wcięcie, tak? Wcięcie mówi, że to jest w obszarze działania ifa, tak? Natomiast to dotyczy pętli while całej, ale nie dotyczy ifa. Ja może jeszcze ozdobię ten nasz program w ten sposób na sam koniec, żeby koniec zwracał wartość listy A i żeby było dobrze widać wcięcia. No dobra, czyli i było 1, no ale dochodzimy tutaj. 1 plus 1 daje 2, czyli nasze nowe i to jest 2. Wracamy do początku, porównujemy 2 ze 100. 2 jest mniejsze od 100, więc while się dalej wykonuje. 2 nie jest podzielne ani przez 3, ani przez 7, więc to się nie wykona. Zwiększ i o 1. 1 plus 2 daje nam 3. A wracamy do początku, 3 jest mniejsze niż 100, więc wszystko jest ok. 3 jest podzielne przez 3, więc ta instrukcja, ta wartość logiczna tego wyrażenia to true, więc wykona się ta linijka. Ok? Czyli teraz trójka, która jest wartością i, zostaje wrzucona do listy A. Ok? To jest pierwszy element na liście A. No i widzimy, że na liście A pierwszym elementem jest trójka. No i zwiększamy, mamy 4, 4 się nie dzieli przez 3, przez 7, zwiększamy dalej 5, 5 się nie dzieli przez 3, przez 7, zwiększamy dalej, mamy 6, 6 się dzieli przez 3, więc dodaj szóstkę do listy. Tak, i widzimy, że tutaj jest szóstka, zwiększ o 1, mamy 7, 7 dzieli się przez 7, więc dodaj siódemkę do listy. I jedziemy dalej, 8, 9, 9 się dzieli przez 3, więc dodaj 9 do listy i tak dalej, i tak dalej. Powiedzmy, że jesteśmy na etapie 99, ok? Nasze i teraz ma 99 i 99 się dzieli przez 3, więc dodaj 99 do listy, to powinna być ostatnia rzecz, którą on doda. Owszem, ostatnia rzecz, którą dodał, to 99. Po czym zwiększ o 100, 100 jest jeszcze mniejsze równe 100, więc ten warunek jest prawdziwy, więc pętla while się odpali dla i równego 100.
No ale 100 nie dzieli się ani przez 3, ani przez 7, więc nie zostaje dodane do listy. I zwiększ o 1, więc mamy 101. 101 nie jest równe, mniejsze równe 100, więc while się przestaje wykonywać. Wyszliśmy z pętli i ostatnia rzecz, którą nasz program robi, to pokazuje zawartość listy A. Ok? No to jest troszkę bardziej rozbudowany, ale dalej dość prosty przykład na pętlę while. No i to dalej jest rzecz, którą można od biedy zrobić na kartce, no bo wymyślenie, jakie liczby są podzielne przez 3 i przez 7 lub przez 7 od 1 do 100 jest proste, tak? No ale zobaczcie, małe jest takie rozwiązanie, jesteśmy w stanie je bardzo prosto rozszerzyć do na przykład bardzo dużych liczb. Bardzo dużych, czyli na przykład możemy w ten sposób zbadać, ile jest takich liczb, które spełniają ten warunek w przedziale od 0 do powiedzmy, no ile? Miliard? No weźmy sobie miliard. 3 do 9. Cyk. No to chwilę potrwa ten miliard. No może miliard to przesadziłem, tak? 3 do 9. Weźmy sobie milion. 10 do 6. Ok, policzył. Ja myślę, że ten miliard to się szybko nawet policzy, tylko większy problem był z wyświetleniem miliarda tych rezultatów, tak? Więc ja może zamiast wyświetl mi całą listę A, widzimy, że dla miliona wyświetlił. Ona się teraz pojawiła, jest bardzo długa. Może zamiast wyświetlić listę A, niech wyświetli tylko długość A. Ok? Czyli podaj długość tej listy A, czyli podaj, ile jest takich liczb, które są podzielne albo przez 3, albo przez 7. No i widzimy, że z przedziału od 1 do miliona jest takich liczb 420 tysięcy. A do miliarda, cyk, troszkę już dłużej liczy. Dobra, zrobimy dla 10 milionów jeszcze. Dla 10 milionów widzimy, że jest ich tak mniej więcej 10 razy tyle. Dobra, pewnie dałoby się to bardziej jeszcze w wydajny sposób napisać. To jest najbardziej łopatologiczne rozwiązanie, jakie mi przyszło do głowy. Okay? Zależy mi na tym, żebyście rozumieli ideę działania pętli while i tego, do czego potencjalnie jesteśmy w stanie pętlę while wykorzystać. Dobra? W następnym filmie opowiemy sobie o drugiej pętli, która działa podobnie, ale służy troszkę do czego innego, czyli o pętli for. Do zobaczenia.